W dzieciństwie rozczytywałem się w komiksach, miałem komiksy z Hansem Klossem, miałem Kapitana Żbika. Pamiętam też, jak jeden z kolegów przyniósł do szkoły komiks z Supermanem w wersji anglojęzycznej. No, wtedy dzieci to tam nikt prawie nie znał angielskiego, ale ten komiks był i tak bardzo czytelny w swoim przekazie, pokazywał moc tego Supermana. Komiks, który był w tamtych czasach, z racji tego, że pochodził ze Stanów Zjednoczonych, raczej nieosiągalny. Pamiętam, jak na mnie zrobił takie wielkie wrażenie. I kiedy jako ministrant w kościele słuchałem Ewangelii, nie wiem, czytanej na role, czy to ksiądz tam czytał, kiedy był ten opis, jak Pan Jezus zostaje upokorzony, zaprowadzony na Golgotę, tam ukrzyżowany i umierał. Oczywiście znałem całą historię, całe to wydarzenie, ale jednak miałem taką ochotę usłyszeć, że nagle ksiądz, który czyta o tej śmierci Pana Jezusa, kiedy przeczyta, że nagle słońce się zaćmiło, wstrząsnęła się ziemia, zasłona przybytku rozdarła się i wtedy gwoździe z ran Jezusa Chrystusa odpadły. Pan Jezus całą mocą i władzą stanął nad światem. Wówczas ci, którzy wygrażali pięściami, i żołnierze, którzy go krzyżowali, i Piłat, i Herod, i Judasz, i wszyscy, którzy byli wrogami Pana Jezusa, padają na kolana i proszą o przebaczenie. I Jezus Chrystus triumfuje. I miałem taką ochotę, żeby usłyszeć, że to właśnie ksiądz przeczyta, ale nic się takiego nie stało. Oczywiście cała historia w Ewangelii, która jest nam znana. A no właśnie, wtedy tak patrzyłem bardzo po ludzku na ten triumf Jezusa Chrystusa. Dzisiejszą niedzielą kończymy już rok liturgiczny, czyli kończymy rozważanie tej całej historii zbawienia właśnie niedzielą Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Za tydzień już pierwsza niedziela Adwentu. Tylko, no właśnie, jak popatrzeć na tego Chrystusa, który jest władcą całego wszechświata w kontekście tej rzeczywistości, którą mamy? Tyle jest cierpienia, tyle jest bólu, jak Pan Jezus nad tym wszystkim panuje? No tak słabo. Na Bliskim Wschodzie konflikt, za wschodnią granicą na Ukrainie wojna, w kraju też niespokojnie, jakaś mowa o dywersji, o latających dronach i w ogóle tyle jest zaciekłości i zła, jeśli chodzi o Kościół widzimy, że wielu słabnie w swojej wierze, wielu odchodzi, zmniejsza się frekwencja na mszy świętej i nagminnie ludzie odchodzą od tego Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Tyle jest zagrożeń i wewnątrz Kościoła, i z zewnątrz ten Kościół jest atakowany, morale upada, a promuje się i wychwala, uznając za coś normalnego wszelkie różne dewiacje. Jak to się ma? Jak Pan Jezus nad tym wszystkim panuje? Ano, poszukajmy odpowiedzi dzisiaj w Ewangelii, która też dziwnie nam się jawi, że Kościół właśnie taką Ewangelię nam daje na taką uroczystość Chrystusa Króla Wszechświata, gdzie jest mowa o upokorzeniu Chrystusa, o Jego krzyżu, jak tam Pan Jezus na Golgocie wisi na krzyżu, rozmawia z tym dobrym łotrem. Czy nie mógł Kościół dać nam na taką uroczystość inną Ewangelię, na przykład dać nam Ewangelię o tym, jak Pan Jezus zmartwychwstaje i triumfuje nad śmiercią, albo opis o wniebowstąpieniu Pana Jezusa, czy nawet jakieś cudowne uzdrowienie. No to pokazałoby władzę, potęgę Pana Jezusa, a krzyż, jak to ma się do tej władzy Jezusa Chrystusa? Ano to jest cała tajemnica, żeby przebić się przez to i popatrzeć na to wydarzenie, co nam Pan Jezus daje. Pamiętacie ten opis kuszenia Pana Jezusa przez szatana, gdzie szatan wcale do niczego złego Pana Jezusa nie kusi. On tylko chce namówić Pana Jezusa, żeby się zajął dobrem, tym, co jest piękne, żeby zbudował jakąś filozofię, że cały świat odda mu pokłon i będzie cały świat do niego należał, że nawet powoła jakąś frakcję, która będzie czynić tyle dobra, żeby tylko Pan Jezus nie dotarł na Golgotę, żeby tylko nie sprawił, że świat zostanie zbawiony. To jest właśnie światowe patrzenie na Jezusa Chrystusa. A taki Superman, <laughs> który tyle dobra robił i tyle czynił wspaniałości, ratował ludzi, to jest jednak pikuś w porównaniu do Pana Jezusa, bo Pan Jezus, On uratował cały świat przed potępieniem, że w Jezusie Chrystusie jest nasz ratunek. I zobaczmy, że właśnie ta Ewangelia, którą dzisiaj usłyszeliśmy, ten dobry łotr usłyszał dobrą nowinę od Jezusa Chrystusa. Dziś ze mną będziesz w raju. Dlaczego? Dlatego, że ten łotr, który tam jest ukrzyżowany, na nim ciążyły wielkie grzechy. Nie wiemy jakie, ale no na pewno, jak ja to mówię, za kradzież orzeszków w supermarkecie tam nie trafił, tylko ciążyły na nim wielkie zbrodnie, skoro był skazany na ukrzyżowanie. I on miał tego świadomość. My słusznie odbieramy, jak mówi do tego drugiego łotra, tę karę. I dlatego ma świadomość swojej grzeszności, swojej sytuacji i potrzebuje pomocy. I z tym zwraca się do Pana Jezusa. I dzięki temu usłyszał: dziś ze mną będziesz w raju.
Podobnie pamiętamy tę modlitwę w świątyni, gdzie modli się pobożny faryzeusz i celnik, który był największym sortem, największym grzesznikiem. Do domu, jak mówi Pan Jezus, odszedł usprawiedliwiony, czyli dysponowany na przyjęcie Królestwa Bożego, właśnie ten grzesznik, nie pobożny faryzeusz, bo pobożny faryzeusz uważał, że wszystko ma ułożone i jest wszystko ok, że jest wszystko w porządku. A ten celnik, grzesznik, on znał swoją sytuację, on wiedział, że potrzebuje pomocy, że potrzebuje ratunku, że jest po prostu w bardzo opłakanej sytuacji. I dlatego tak zwracał się do Pana Boga i dlatego doświadczył pomocy od samego Pana Boga. A Zacheusz, który bardzo pragnął zobaczyć Pana Jezusa, aż na tą sykomorę tam się wdrapuje, włazi na nią, a dzięki temu potem doświadczył w swoim domu obecności Jezusa Chrystusa i przemiana jego serca, której doświadczył przez Chrystusa. Jeżeli kogoś skrzywdziłem, poczwórnie oddaję. Pamiętamy też niewidomego Bartymeusza, który tam wydziera się za Panem Jezusem, bo jest tak zdesperowany, bo potrzebuje pomocy. Ulituj się nade mną, synu Dawida. I doświadcza uzdrowienia, doświadcza mocy Jezusa Chrystusa. Dlatego tu jest cała tajemnica. Pan Jezus sam powiedział, że On na to przyszedł na świat, na to się narodził, aby dać świadectwo prawdzie, a prawda jest taka, że On jest posłuszny woli swego Ojca, aby nas zbawić, aby nas uratować przed piekłem. Tylko czy my potrzebujemy ratownika, czy my potrzebujemy pomocy? I jeżeli dzisiaj na podstawie tej Ewangelii mam poczucie, że jestem w sytuacji, w której potrzebuję pomocy, potrzebuję Zbawiciela, to jestem naprawdę na dobrej drodze do Królestwa Bożego. Nie potrzebuję Supermana, potrzebuję Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela, aby Królestwo Boże stało się naszym udziałem. Amen.